Mam do ciebie jedno pytanie. Czy uważasz się za grzesznika? Jeśli to pytanie uraziło cię, to znaczy, że słowa, które chcę powiedzieć, nie są dla ciebie. Nie potrzebujesz ich słuchać, gdyż twoje serce nie jest gotowe na to, aby je usłyszeć. Lecz jeśli odpowiedziałeś tak, to chciałbym podzielić się z tobą czymś, co może ci się przydać. Chciałbym przeczytać ci wspaniały fragment z Ewangelii Łukasza. On pokaże ci prostotę. Prostotę zbawienia. Posłuchaj proszę. Fragment ten skierowany jest do ludzi, którzy pokładają ufność w samych sobie, że są usprawiedliwieni, a innych lekceważą. Wiem, że ten fragment jest nieadekwatny do tego, co powiedziałem na początku, ale w tym fragmencie znajdziemy coś, co ci się przyda. Jeśli uważasz się za grzesznika, to posłuchaj proszę. Jezus powiedział te podobieństwo. Dwóch ludzi weszło do świątyni, aby się modlić. Jeden faryzeusz, a drugi celnik, czyli grzesznik. Faryzeusz stanął i tak się w duchu modlił. Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie. Rabusie, oszuści, cudzołożnicy albo jak ten oto celnik, grzesznik. Poszczę dwa razy w tygodniu, daję dziesięcinę z całego mego dorobku. A celnik, czyli grzesznik, stanął z daleka i nie śmiał nawet oczu podnieść ku niebu. Lecz bił się w pierś swoją, mówiąc: Boże, bądź miłościw mnie grzesznemu. Powiadam wam, ten poszedł usprawiedliwiony do domu swego, tamten zaś nie. Bo każdy, kto siebie wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniża, będzie wywyższony. Spójrz ze mną jeszcze raz na ten krótki fragment. Co on może ci powiedzieć? Przyjacielu, jeżeli potrafisz przyjść do Boga z głową opuszczoną, to znaczy w pokorze, można powiedzieć na kolanach. Ktoś, kto staje przed Bogiem z podniesioną głową, najprawdopodobniej jest pełen pychy. Jezus pokazuje nam tutaj, że takie rozgrzeszenia nie otrzyma. Ale jeśli stajesz przed Bogiem z głową pochyloną i nie śmiesz nawet oczu podnieść ku niebu, nie śmiesz nawet, bo czujesz, nie, czujesz się niewartościowy, aby mówić do Boga. Czujesz się, że nie zasłużyłeś na to, aby Bóg cię słuchał.
I ten, który bił się w pierś swoją, oskarżając samego siebie, bił się w pierś. To ja, to ja. Nie mam nic na wytłumaczenie, nie chcę obwiniać nikogo innego. To ja. Powiedział takie słowa. Boże, bądź miłościw mnie grzesznemu. Po prostu. Postawa serca? Oskarżenie samego siebie, a nie innych. Czyli przyjęcie winy i prośba o miłosierdzie. To wszystko, czego wymagał Bóg od tego człowieka. To wszystko wystarczyło, aby ten człowiek wrócił do domu usprawiedliwiony. Ty możesz już dziś być przed Bogiem usprawiedliwiony. Wystarczy tylko to, co tu jest napisane. To wszystko. Już teraz możesz paść na kolana. Już teraz możesz zawołać do Boga. To ja zgrzeszyłem. Bądź miłościw mnie grzesznemu. Jezus powiedział: ten poszedł usprawiedliwiony do domu swego, tamten zaś nie. Każdy, kto siebie wywyższa, będzie poniżony, a każdy, kto się poniża, będzie wywyższony. Czy twoje serce jest gotowe do tego, aby prawdziwie uniżyć się przed Bogiem? Wybaczenie może przyjść do ciebie już dziś. Zbawienie może być udziałem twego domu już dzisiaj. Jeśli twoje serce jest gotowe, nie zwlekaj. Chciałbym pokazać ci także inny fragment z tej samej Ewangelii. Znowu Ewangelia Łukasza. Tym razem rozdział siódmy. Tutaj czytamy o grzesznicy, która przyszła do Jezusa i swoimi włosami obmyła mu stopy i swoimi włosami je wytarła. Na koniec tej, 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 tej sytuacji czytamy takie słowa. Jezus rzekł do tej kobiety: odpuszczone są grzechy twoje. I zaczęli współbiesiadnicy rozważać sobie, któż to jest ten, który nawet grzech odpuszcza. Ale on powiedział do kobiety: wiara twoja zbawiła cię. Idź w pokoju.
Ona przyszła i umyła Jezusowi stopy. Czy jesteś gotowy, aby przyjść i uniżyć się przed Bogiem? Umyć Mu stopy duchowo. Mycie stop, mycie stóp było uznawane za coś najniższego. Ostatni z niewolników wykonywał tę czynność. Czy jesteś gotowy przyjąć pozycję niewolnika, pozycję sługi, aby zostać rozgrzeszonym? Aby otrzymać ten wspaniały dar? Ona nawet o to nie prosiła. Ona po prostu się uniżyła. A Jezus powiedział: Twoja wiara, Twoja wiara zbawiła cię. Jeśli uwierzyłeś w to, że jesteś grzesznikiem, jeśli uwierzyłeś w to, że Jezus zbawia, że Jego krew może oczyścić z grzechu, to jesteś gotowy do tego, aby teraz uklęknąć w tym momencie i zawołać do Boga: bądź miłościw mnie grzesznego, bo wszystko, co zrobiłem w życiu, było złe. Wszystko, co zrobiłem w życiu, było grzechem. Ale Ty, Panie, chcesz oczyścić mnie z tego grzechu. Proszę, proszę Cię, okryj mnie świętą krwią Chrystusa, abym mógł narodzić się na nowo. Oto prawdziwa oferta, którą daje Ci Bóg. Zapraszam Cię na ucztę mojego Pana. Wszystko jest już gotowe. Przyjdź i zasiądź z Nim do stołu. Niech Cię Bóg błogosławi.